Dobra, przejdziemy do tego szybko, bo jedzie do mnie zaraz kolega o, i będzie tu pewnie za jakieś dwadzieścia minut. Więc Borderline Personality Disorder, B P D, zaburzenie osobowości z pogranicza. A czym się charakteryzuje? <clears throat> No to w wielkim skrócie. Każdy czuje się czasem szczęśliwy, czasem smutny, czasem zdenerwowany, czasem mm, zdziwiony, zaskoczony, czasem bardziej przebojowy, czasem troszeczkę cichszy, w niektórych sytuacjach bardziej śmiały, w niektórych bardziej nieśmiały. Każdy przeżywa jakieś emocje, co nie? No to jest normalne. Znaczy są wyjątki oczywiście, ale nie gadamy tu o psychopatach i, i takich tam. To w innym filmiku może o tym opowiem. I teraz tak. Każdy przeżywa jakieś emocje, które w jakimś tam stopniu tendencje do przeżywania tych emocji warunkują naszą osobowość, co nie? To jacy my e, jesteśmy, to jak się, to się przekształca w cechy, prawda? I cechy już e, tworzą w jakimś tam stopniu naszą osobowość. Ach. No i tak, u bordera te stany, że raz właśnie szczęśliwy, raz smutny, raz, e, raz, raz... E, właściwie to może ja będę używał, e, odmieniał to przez e, żeński, e, będzie mi tak po prostu łatwiej, ale e, ogólnie nie sugerujcie się, przez, że, e, będę odmieniał jakby borderline przez żeński rodzaj, żeby po prostu było mi łatwiej, ale nie sugerujcie się tym, ponieważ to jest interchangeable. Możecie zamienić ona na on i będzie tak samo. No więc ta osoba, ta dziewczyna hipotetyczna z zaburzeniem osobowości z pogranicza, z borderem, <clears throat> raz się czuje smutna, raz szczęśliwa, raz tak, raz tak, raz zdziwiona, raz bardziej wycofana, raz bardziej śmiała, tak dalej, tak dalej. Jak każdy człowiek, tylko że te emocje są tak intensywne, że te różne stany, w, w, kiedy ona przebywa w, w pobudzeniu emocjonalnym, róż, nadają te emocje różne stany i one y, są tak różne od siebie, ta osoba zachowuje się w tak różny od siebie sposób przez to, jak bardzo intensywnie przeżywa te emocje, że te stany przyjmują formę takich mini osobowości. Um, Ona, e, nawet takie, często jest tak mówione przez, przez, przez pacjentów, pacjentki ze, z borderem, ona czuje się, jakby było jej parę wersji, parę osobowości. Um, do tego stopnia te różne wersje są różne od siebie, że ciężko tutaj o spójność osobowości, ciężko o spójność. Ciężko o to, żeby uznać to za taką jedną, jeden spój, spójny, um, efektywny konstrukt jako osoba. W związku z czym to bardzo utrudnia funkcjonowanie, bo taka osoba raz się czuje w ten sposób, pod wpływem jakichś emocji zrobi jakieś głupie rzeczy, a później ten stan się zmienia i ta osoba nagle ma takie, czemu ja to zrobiłam? Czemu ja to zrobiłam? Nie byłam sobą. Często e, każdy, oczywiście właśnie próbuję to tak wytłumaczyć, każdy czasem tak się czuje. Tylko w przypadku borderline'a te stany są naprawdę różne od siebie, na tyle różne od siebie, że e, tak jak mówię, już e, no, ciężko w ogóle właściwie przewidzieć, jaka osoba, jak osoba się zachowa i ciężko właściwie zrozumieć, kim ta osoba jest. No więc tak. Borderline, zaburzenie osobowości borderline jest według, sorry, millennial break, <laughs> jest według a, a, profesora Sama Vaknina pewnym odłamem Dissociative Personality a, takie, de, disorder, Dissociative Personality Disorder, czyli takiego mm, już osobowości dysocjacyjnej, osobowości wielorakiej. To dlatego, że dysocjacja to jeden z takich głównych mechanizmów, który jest w borderze bardzo, ale to bardzo intensywnie wykorzystywany. Ponieważ osoba, ta dziewczyna z borderem odczuwa tak silne emocje, że w jakimś stopniu, aby sobie z nimi poradzić, musi troszeczkę zdysocjować, musi troszeczkę się odkleić. Ze względu na mm, dysoc- dysocjacja pojawia się również, kiedy pomiędzy jednym a drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, tam zależy ile tych stanów jest, właśnie ta osoba się zmienia.
Na przykład osoba czuje się bardzo, bardzo, bardzo źle i nagle za pośrednictwem na przykład jakiegoś wsparcia, jakaś osoba ją pociesza, tą osobę, tą dziewczynę z borderem, ona nagle zaczyna czuć się lepiej. I nie tak, że stopniowo lepiej czy coś, nagle jest zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. I ta osoba nagle zapomina w ogóle, jak mogła się tak czuć wcześniej. Nie ma przejścia płynnego, tylko to przejście jest tak. Stąd tu. Nie powoli, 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 tylko tak. Tak jakby te dwa punkty były niepołączone ze sobą. Nie ma spójności, nie ma tutaj stabilności, nie ma tutaj płynności w zmianie zachowania, tylko nagle z tego miejsca pojawia się ta osoba tutaj. Tak jakby te punkty były ze sobą niezłączone. Tak naprawdę jest to wynikiem fragmentaryzacji osobowości. Osoba z zaburzeniem osobowości borderline, ta dziewczyna, ma rozchwianą osobowość. Jest jej osobowość rozwalona na kawałki i nie ma, nie da się wyłonić z tego spójnego centrum, spójnego tego punktu odniesienia, tego spójnego ja. Nie ma czegoś takiego. W związku z tym pojawia się poczucie pustki. Chroniczne poczucie pustki. To jest też jeden, jedno, jedno z kryteriów e, diagnostycznych e, zaburzeń osobowości z pogranicza. Pojawia się chroniczne poczucie pustki, takie, takie poczucie, jakby mnie trochę nie było. Takie poczucie, kim ja jestem w ogóle. Prawda? Pojawia się poczucie pustki. Ta kobieta zaczyna czuć poczucie pustki i czuje jednocześnie poczucie pustki sprawia, że ta kobieta zaczyna poszukiwać czegoś, jakiejś aktywności, która przywróci jej poczucie siebie, zapełni tą pustkę niejako. Na przykład to może być najłatwiej, i to też jest w kryterium diagnostycznym zaburzeń osobowości borderline, poszukać takiej drugiej osoby. Tak zwany termin taki e, określa, e, który określa właśnie taką, taką tą jedną osobę, tą jedyną osobę dla e, tej kobiety, która ma zaburzenie osobowości borderline. Ta jedyna osoba, która będzie, która mi pomoże, która mnie uratuje przede mną samą, przed tym smutkiem, przed tą pustką, którą ja czuję.
Ta osoba nazywa się, e, em, termin profesjonalny to jest favorite person. Niektórzy <laughs> nawet dosłownie, e, nie, niektóre osoby z, zaburzeń, z tym zaburzeniem osobowości nawet dosłownie tak, e, mówią o, o, em, o takiej właśnie osobie, która dla nich, e, taką rolę pełni. To, e, przeradza się w uzależnienie. Uzależnienie od drugiej osoby. Uzależnienie od drugiej osoby. Ta osoba, ta osoba właśnie, ta favorite person, dla tej kobiety staje się centrum jej świata. Z racji tego, że ta kobieta nie może sama regulować swoich emocji, nie ma punktu odniesienia, względem którego może zawsze się zwrócić w gorszych momentach i tak dalej, nie ma tego swojego ja, reguluje te emocje na zewnątrz. Właśnie na przykład poprzez taką favorite person. Czuje się źle, oddaje ta osoba odpowiedzialność za swoje emocje, ta dziewczyna oddaje odpowiedzialność za swoje emocje temu chłopakowi i to on ją pociesza, to on jej, ją wspiera, to on ponosi również odpowiedzialność za jej złość. Kiedy ona się denerwuje, to na nim będzie tą złość wyżywała. I e, to e, czasami takie osoby w bliskich relacjach z, z, z osobą z zaburzeniami osobowości z pogranicza borderline zaczynają, zaczynają, e, mówią, że czują się jakby ich, e, jakby trochę mieli e, za zadanie, że tak powiem, odpowiadać za tę osobę, jak za małe dziecko. Właśnie dlatego, że ona oddaje odpowiedzialność za całą siebie, ta kobieta oddaje odpowiedzialność za wszystkie swoje emocje, za całość tego, co ją tworzy i to centrum, które ona powinna mieć w sobie, ona lokuje na zewnątrz do tej favorite person. To ona będzie moim centrum. W związku z tym odpowiedzialność także za jej emocje i za jej funkcjonowanie tak naprawdę przechodzi na tą osobę, która szczyci się, a może raczej nie szczyci mianem favorite person. Dobra.
Oczywiście poza, e, poza tą najskuteczniejszą dla borderów, dla, dla, przepraszam, dla, dla, dla tej kobiety hipotetycznej, e, drogą do regulacji własnych emocji, jaką jest ta najlepsza, najprzy-, ta, ten, ten, ta bratnia dusza, ta favorite person, istnieje jeszcze szereg innych nieadaptacyjnych sposobów regulacji emocjonalnej. Ponieważ ona nie ma centrum, ta kobieta nasza, ponieważ ona nie ma takiego, mm, tego centralnego punktu osobowości, do którego normalna osoba, gdy się czuje źle, może się zwrócić i jakoś czerpać poczucie tożsamości, a zarazem jednocześnie jakoś, nie wiem, się próbować ustabilizować i tak dalej. Ponieważ ta osoba nie ma tego centrum, ta, ta dziewczyna, to wówczas może poza, za, poza angażowaniem się właśnie w relacje romantyczne, czy właśnie takie relacje po prostu właśnie niezdrowe, mm, zbyt bliskie, zbyt, zbyt po prostu takie nie, nie, na pewno niezdrowe dla, dla żadnego człowieka, który w niej uczestniczy, może ta osoba jeszcze przy okazji angażować się w używanie substancji psychoaktywnych. Może ta osoba angażować się w, w uzależnienie od y, seksu. Może ta osoba na przykład właśnie sobie, może ta kobieta po prostu nagle e, zwiększyć sobie dwukrotnie body count i pójść sobie sypiać e, po kolei codziennie z jakimś innym facetem, tak? I w ten sposób ona otrzymuje jakąś tam regulację emocjonalną, czuje się na przykład lepiej sama ze sobą, albo czuje się, że już wiem, kim jestem dzięki tej osobie, no to trzeba znaleźć teraz następną, bo ona, nie wiem, nie chce, bo, bo ona nie chce się tam ze mną angażować i, i, i tak sobie będzie właśnie ta osoba przywracała ciągłą tą taką, to takie um, stabilność emocjonalną w ten sposób. Może ta osoba się angażować w inne nieadaptacyjne sposoby e, regulacji emocji, na przykład e, bigomania, prawda? Uzależnienie od siłowni. Może ta, tak, albo, e, albo właśnie uzależnienie od zmieniania swojego wyglądu również. E, na przykład operacje plastyczne co tydzień. A, a powiększanie ust, a jakieś tam ciągłe nowe tatuaże.
To jest ważne też, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Sprawdzę sobie, dobra, jeszcze piętnaście minut mam. To jest bardzo ważne. Każdy tak czasem robi. To normalne. Ja tutaj mówię o tym, kiedy takie zachowania przybierają formę uzależnienia, obsesji i pełnią konkretną funkcję stale dla tej osoby i ta osoba nie jest sobie w stanie z tym poradzić. Czasami to jest całkowicie normalne, że każdy sobie zrobi raz tatuaż, raz pójdzie na siłownię, albo nie wiem, jakby zaangażuje się w hobby, jakim jest siłownia, albo nie wiem, no pije alkohol nawet, albo dużo, dużo imprezuje, tak dalej, tak dalej. No, różnie bywa, tak? Ale mi chodzi tutaj o to, jak w tym kontekście, jakie te aktywności pełnią, pełnią funkcję dla tej osoby z zaburzeniami osobowości z borderline. I błagam, nie diagnozujcie się poprzez na przykład takie rzeczy. Dobra. Mówiłem o tych stanach. Dla mm, osoby z borderline, mm, dla tej kobiety, ta kobieta ma na przykład sześć siedem wersji siebie. Każda z nich jest zbyt odległa od siebie, te wersje są zbyt odległe od siebie, żeby pełnić funkcję stałej, razem stałej, spójnej, efektywnej, efektywnie działającej osobowości, ale zbyt bliskie siebie, żeby wchodziły w rolę oddzielnych osobowości lub osobowości wielorakiej. To nadal są, to nadal jest jedna sfragmentaryzowana, rozwalona na kawałki osobowość. To jest nadal jedna osoba. Tylko jest całkowicie niestabilna. Powiedzmy, że jest sześć tych stanów tej kobiety naszej hipotetycznej. Jeden z tych stanów, podobnie jak w osobowości wielorakiej, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, więc tutaj nie, nie mogę zapewnić, pełni funkcję ochronną dla reszty, dla pozostałych stanów. Jeden z tych stanów jest narcystyczny, albo socjopatyczny, albo psychopatyczny. I pełni funkcję obrońcy dla reszty. W sytuacjach, kiedy wszystko zawiedzie, kiedy na przykład ta nasza hipotetyczna kobieta naprawdę w kimś się zakocha i ta osoba nagle ją y, prześpi się z nią, to było potwierdzone przez badania, było takie, były takie badanka, prześpi się z nią ta osoba, a prześpi się, prześpi się z naszą kobietą ta osoba, I ten, ten, ten facet na przykład, hipotetycznie, i ten facet później przestaje odpisywać na wiadomości, ma w dupie całkowicie, sobie po prostu e, ucieka i ignoruje, ghostuje. Co wtedy się dzieje u takiej osoby z zaburzeniami osobowości z borderline? Co wtedy się dzieje? Co wtedy nasza kobieta jakby... Co się z nią dzieje, z tą naszą kobietą? Wówczas uaktywnia się, to jest potwierdzone przez badania, niestety, niestety było jedynie na kobietach, z tego co wiem. Nie wiem, czemu nikt się nie pokusił, żeby zrobić to samo na mężczyznach, ale pewnie działa to podobnie, I guess. Wtedy aktywuje się właśnie ten stan. Narcystyczny, socjopatyczny albo psychopatyczny. Taka osoba wówczas, nasza ta kobieta, przestaje, wpada w jakąś manię. Przestaje czuć poczucie winy, przestaje myśleć o konsekwencjach swojego zachowania, niejako żyje sobie w tym momencie i oczywiście nie jest w tym stanie zdolna do empatii. Wewnętrzny psychopata, wewnętrzny narcyz, wewnętrzny socjopata się uaktywnia. Uaktywnia się ten właśnie mm, mechanizm obronny i kobieta w tym stanie jest zdolna do, no naprawdę nasza, ta nasza hipotetyczna kobieta jest zdolna naprawdę do bardzo wielu rzeczy. Potrafiłaby na przykład, nie wiem, wsiąść pijana do samochodu, jechać trzysta na godzinę, potrafiłaby tego chłopaka znaleźć, e, nie wiem, szpiegować go, potrafiłaby, no wiele rzeczy by potrafiła ogólnie. No, wszystko też jest zależne od tego, jak bardzo głębokie jest to e, zaburzenie. Później na, dochodzi do dysocjacji, zmiany stanu pomiędzy właśnie jednym stanem a drugim i jest takie: Matko Boska, kim ja byłam? Co ja sobie myślałem? Co ja zrobiłam? Pojawia się poczucie winy, do którego ta postać, ta część osobowości nie była zdolna. Natomiast ta już jest. Mało tego, ona będzie to poczucie winy, ona przeżywała naprawdę intensywnie. Ta część osobowości już jest, <laughs> jest e, pochłonięta tym poczuciem winy i ją charakteryzuje tendencja do przeżywania tego poczucia winy. Co ja zrobiłam? Mówi nasza kobieta. Co ja... Dlaczego ja to robiłam? Możecie sobie wyobrazić, że w związkach na przykład pod wpływem tego psychopatycznego, narcystycznego, socjopatycznego stanu może na przykład dochodzić do zdrad. A później co ja zrobiłam? Dlaczego ja to zrobiłam? Nie byłam sobą. Co ja powiem?
Ale nie zawsze, nie musi. To już wszystko już zależy, tak? Każdy jest inny. Ten psychopata wewnętrzny, socjopata, narcyz, ten jeden oddzielny stan jest reprezentacją rodzica w głowie naszej kobiety. Kiedy dziecko już sobie nie da rady z niczym, no to dla niego rodzice mogą wszystko, prawda? Kiedy pamiętacie, jak byliście dziećmi, to pewnie myśleliście sobie, że, że, że mój tata, moja mama przecież mogą wszystko. Tak właśnie dlatego, jak się to dziecko wewnętrzne, ta, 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 ta dziewczyna, ta kobieta, przepraszam, nie będę aż takiego języka używał, wciela w rodzica, zaczyna zachowywać, zaczyna wówczas się czuć, jakby mogła wszystko. Przestaje czuć poczucie winy, przestaje czuć wyrzuty sumienia, przestaje czuć, o Jezus Maria, empatię. No cóż, nawet ten, ten rodzic, ta reprezentacja rodzica jest charakteryzowana przez zachowanie bardzo dziecinne. Nawet ten wewnętrzny narcyz, socjopata, psychopata zachowuje się bardzo dziecinnie. Reckless. On, on, on albo ona, już zależy, tak jak to powiem, on nie myśli o tym, jakie będą konsekwencje jego zachowania. To jest też oczywiście kryterium diagnostycznym A S P, antyspołeczne zaburzenie osobowości, tak, które są uznawane potocznie dla nas za socjopatię, tak, ale y, tutaj chodzi o taką fundamentalną, jakby, że czuć w tym, że to jest dziecko, że, on, że ta kobieta zachowuje się jak dziecko, nawet jeżeli jest w tym stanie. Dziecko, które jest zdolne do naprawdę absolutnie wszystkiego. No jest to niebezpieczne już. Osoba z zaburzeniami osobowości z pogranicza, ta nasza kobieta ma... Każdy słyszał pewnie o takim terminie jak wewnętrzne dziecko, prawda? Każdy ma jakieś tam wewnętrzne dziecko. Osoba z zaburzeniami osobowości z pogranicza, ta nasza hipotetyczna kobieta ma dwoje wewnętrznych dzieci. Naprawdę. Jedno z tych wewnętrznych dzieci przejawia się poprzez lęk przed porzuceniem. Ono sobie mówi w niej: jestem taka mała, bezbronna w tym wielkim, okropnym, chłodnym, przerażającym świecie.
Jak ja sobie poradzę? Potrzebuję kogoś. Potrzebuję kogoś, żeby mi pomógł. Nie. I jak znajdę, to ta osoba nie może mnie opuścić. Bo jak mnie opuści, to ja nie wiem, co ja zrobię. To jest lęk przed porzuceniem. Jedno z kryterium, kolejne z kryteriów diagnostycznych zaburzeń osobowości borderline. Drugie wewnętrzne dziecko charakteryz- przejawia się poprzez lęk przed bliskością. Widzicie, jaka niespójność? Jakie jest, jakie przeciwieństwo? Przed bliskością. To dziecko mówi, no ale jeżeli ja jestem taka mała, bezbronna i potrzebuję tak bardzo kogoś, żeby mi pomagał, żeby mnie, żeby był przy mnie, żeby mi, żeby, żeby mnie regulował, żeby przeprowadził mnie przez to chłodne, nieprzyjemne, przerażające życie i pomógł mi jakoś wytrwać w tym trudnym świecie, ale ja jestem już dorosła i, i powinnam sama móc o siebie zadbać. A co jeżeli ta osoba mnie skrzywdzi, której tak bardzo ufam? To jest dziwne, że ja jestem tak bardzo zależna od kogoś. Nie, tak nie może być. Rozumiecie? Lęk przed porzuceniem doprowadza zarówno jak i ten brak spójnego te, tego wewnętrznego jakby centrum, do którego ta osoba może się zwrócić, i konieczność regulacji własnych emocji poprzez zewnętrzne konstrukty typu uzależnienie od osoby, od innych tak rzeczy i tak dalej, i tak dalej, sprawia, że ta osoba zaczyna być zależna, bardzo, ale to bardzo zależna od tej jednej osoby, w ogóle od, od, jest bardziej zależna od, od zewnętrznych osób, tak? Bardziej rozchwiana osobowość, mniejsza spójność, więc większa zależność od zewnętrznych czynników. I to, że ta osoba jest tak zależna, tą naszą hipotetyczną kobietę przeraża. To nie jest normalne, że ja jestem od kogoś tak zależna. Nie mogę być tak bardzo od kogoś zależna. Powinnam sama móc o siebie zadbać, mówi ta kobieta. I pojawia się lęk przed bliskością. Lęk przed tą zależnością właśnie. Sam lęk przed porzuceniem budzi kolejny lęk przed bliskością. I tutaj mamy właśnie tą fiksację i to błędne koło. Dobra.
Sorki, że tak okrężnie to wszystko opowiedziałem, ale to by było na tyle. Dzięki.